Tak.
Co byście chcieli zabrać z Lizbony do Polski?
Z Lizbony myślę, że otwarte serce na innych i taką właśnie radość z tego czasu i dzielenie się nim w Polsce zdecydowanie.
I oczywiście doświadczenia i nowe znajomości, to na pewno.
Trochę wspomnień, no i też nauczyć się tego, że faktycznie, tak jak mówi papież Franciszek, że pójść z radością, z pośpiechem wręcz nawet, tak jak Maryja. Tego się, ja bym się przynajmniej chciał nauczyć, nie wiem jak wy, ale ja bym tego chciał.
A w jaki sposób można iść z pośpiechem, tak jak Maryja?
Podążać, mi się wydaje, że to tak podążać razem z tym wszystkim, co się dzieje wokół świata, nie tracąc nadziei i wiary. To tak, tak to nazwałam.
A co was tak najbardziej przytłacza w tym świecie, który no jednak odciąga może od jakichś wartości chrześcijańskich?
Mi się wydaje, że my się staramy bardziej skupić na tym, co jest właśnie teraz, na tej naszej wspólnocie, którą mamy, na tym czasie, który spędzamy teraz razem ze sobą. I cieszymy się tym i chcemy właśnie jak najwięcej zebrać z tego czasu i dzielić się tym czasem z innymi i tym wszystkim, co tutaj dostaniemy od Pana Boga i właśnie dzielić się tym z innymi.
Jak to ktoś powiedział, że jak zobaczymy i poczujemy to piękność, tą miłość, to po prostu nie będziemy mogli siedzieć bez ruchu. I po prostu będziemy musieli wstać z tej kanapy, jak to mówił papież Franciszek, i po prostu iść w świat, po prostu pokazywać to samo, co my doświadczyliśmy i dzielić się tym, co znaleźliśmy.
A w jaki sposób o tej radości, którą, o której mówicie, chcielibyście się podzielić z innymi swoimi rówieśnikami, którzy może nie doświadczają też tak tej radości w kościele i myślą, że tam jest tylko smutek?
Myślę, że my to na co dzień robimy jako taka po prostu e, takie światełko wśród wszystkich wokół, e, inny, opowiadając to, co się dzieje w ogóle w naszych życiach, czy właśnie w duszpasterstwach, czy we wspólnotach. E, I to, co się dzieje tutaj, to po prostu będzie następna przygoda, następne wspomnienia do opowiedzenia.
Ostatnio przypomnieli taką fajną piosenkę, to jesteśmy piękni w twoim pięknym Panie. I też czuję, że po prostu to, jak my żyjemy, jak my się cieszymy, zachęca innych po prostu do tego, by faktycznie zrobić to samo, co my, po prostu szukać.
A jaka jest rola siostry tutaj w tej grupie?
Moja rola jest taka, że po prostu jestem z nimi, jestem tutaj też i dla nich, i dla siebie, i też staram się zarazić takim Bożym entuzjazmem i tą radością. I takim doświadczeniem po prostu bycia we wspólnocie razem, towarzyszenia, słuchania, tak, pilnowania bezpieczeństwa.
A czym jest dla młodzieży wspólnota na co dzień?
<laughs>
Dlaczego młodzież potrzebuje takiej wspólnoty?
Przede wszystkim chyba spotkania, takiego też w cztery oczy, bycia w relacji z drugim człowiekiem, bycia też wysłuchanym i też takiego podpowiedzi, jak spotkać Pana Boga na swojej drodze i jak dążyć do Niego.
Wracam do żywych, wjeżdżam na osiedla. Lubię ten flavor, gdy jadę po meblach. Weź to głośniej, bliski z Kiedy ja powiem Jezus, kiedy ja powiem mama, wy powiecie Boska. Mama, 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 moja mama. Pozdrowienia z kieleckich osiedli. Wychowałem się na ulicach, przychodzę do was z dna i wiem, co to znaczy być samotnym, opuszczonym i zepsutym, ale żyje we mnie Chrystus i jestem wolnym człowiekiem! Czasami czuję się jak nawigator, gdy wskazuję drogę dzieciakom. Prowadź macho, ta nawigacja zaprowadzi nas do nieba, wiesz.
Podążać każdego dnia jest polski ksiądz, który się nazywał Jurek Popiełuszko.
Przyszłam tutaj na ten stadion Polska Lizbona, bo jest naprawdę super fan.
Facet, dzięki któremu być może my dziś możemy być w tym miejscu, odważnie wyznawać swoją wiarę, nie wstydząc się tego i nie oczekując żadnych reperkusji z czyjejkolwiek strony.
Są niesamowici ludzie, niesamowici artyści przede wszystkim. Byłam przed chwilą na koncercie Tau. Oprócz tego, że się bardzo dobrze bawiłam, to jego teksty są wartościowe i naprawdę da się wynieść z tego jakieś przesłanie, tak, dla siebie.
Posłuchajcie, ta piosenka, którą zagramy za moment, ma refren, który chodzi mi po głowie, gdy wieczorem idę spać i gdy rano się budzę.
Na przykład ja jak myślę o tych jego tekstach, jedna piosenka była taka, że zastanawiam się teraz po tych jego słowach, co będzie jutro, bo w tym tekście było coś takiego, że nie wiesz, czy na przykład jutro nie umrzesz.
Może będzie to dobra puenta naszego dzisiejszego spotkania.
I to jest całkowita prawda, także trzeba sobie zdać z życia sprawę i żyć jak najlepiej. Muzyka hip-hopowa, no zależy od artysty, zależy od wykonania, od tekstu, tak, ale ta muzyka, która tutaj jest,
Z każdym dniem podsyła nam nowe wyzwania. Dla jednych jest to konkret, dla innych zwykły. Wystarczą ręce by zrobić więcej, dać nadzieję tym, którym nie sprzyja szczęście.
te teksty, które są reprezentowane przez tych artystów tutaj, no to niosą przesłanie takie chrześcijańskie.
Ciągle wierzę. Można nie widzieć nic, mając sokoli wzrok.
Więc myślę, że dla osób wierzących są to jak najbardziej wartościowe, inspirujące teksty.
Można nie poczuć dotyku zimnych, wyciągniętych rąk. Można przez życie przejść, nie zatrzymując się. Można.
Twoja dobra wola. Masz wolną wolę, możesz robić co chcesz. Ja proponuję, by unikać wszystkiego co złe, a będzie dobrze. Twoja dobra wola.
Wszyscy!
To dobra pora, żeby robić dobre rzeczy, bo tylko dobro rodzi dobro. Twoja wolna wola.
Wszyscy klaszczą, cała Polska!
To twoja wola decyduje, w którą pójdziesz stronę. To wolisz dobrze czy źle, to pytanie retoryczne, ziomek.
Będzie dobrze, będzie, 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 będzie. Tylko czyńmy je, czyńmy dobro, czyńmy dobro. Mieć poczucie, że życie to nie była czasu strata. Ej, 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 wow. Powinno zostać pierwsze, to, to, to co było pierwsze. Rzeczy ważne i ważniejsze. Gdy wracam do domu, a w uszach pulsuje muzyka, grywyjsko i nerwy i złość z twarzy znika, gdy otwierają się dotąd nieznane możliwości. Własnym sumieniem, hierarchii wszystkich ważnych spraw wybieram najważniejsze. To, co było pierwsze, powinno zostać pierwsze.
T V P Info. Wiesz więcej.